Cześć, z tej strony Kamil z firmy Biorn Izolacje, a w dzisiejszym materiale odpowiem na pytanie, czy można ocieplić poddasze pianą PUR w okresie zimowym. Zapraszam do obejrzenia filmu. Izolację poddasza można wykonać zimą, należy jednak odpowiednio przygotować do tego budynek. Prace powinny być wykonywane w temperaturze powyżej 15 stopni Celsjusza, aby reakcja powstawania piany mogła przejść prawidłowo. Dlatego do utrzymania odpowiedniej temperatury używamy nagrzewnic olejowych. Są wydajne i pozwalają utrzymać właściwą temperaturę w budynku również zimą. O ile estetyka wykonanej izolacji jest mało istotna, o tyle proces przetwarzania piany, jej odpowiednia struktura czy gęstość ma znaczenie. Druga kwestia – wilgotność. Należy zadbać, aby do prac przystąpić tylko wtedy, gdy wilgotność drewna jest poniżej 15%. Ściany i podłoga też powinny być suche. Jeżeli te warunki nie są spełnione, wówczas konieczne będzie użycie osuszaczy przez kilka, kilkanaście dni przed natryskiem.